Inwestycje realizowane w mieście Lubartów z funduszy europejskich w latach 2004-2025.
Rewitalizacja centrum miasta Lubartowa.
Kwota dofinansowania to 1 235 753 zł.
Rozwój gospodarczy Lubartowa.
Kwota dofinansowania to 7 500 000 zł.
Budowa kanalizacji deszczowej osiedla 1 Maja w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 1 652 536 zł.
Budowa i przebudowa dróg w Lubartowie wraz z kompleksowym odwodnieniem północnej części miasta.
Kwota dofinansowania to 2 265 476 zł.
Czas na Lubartów, kompleksowe przygotowanie terenów pod inwestycje.
Kwota dofinansowania to 5 984 579 zł.
Rewitalizacja centrum miasta Lubartowa, zagospodarowanie rynku.
Kwota dofinansowania to 4 894 600 zł.
A Inclusion Lubartów bez barier.
Kwota dofinansowania to 1 419 314 zł.
E-administracja, rozwój usług publicznych online z zapewnieniem bezpłatnego dostępu do internetu w centrum Lubartowa.
Kwota dofinansowania to 607 619 zł.
Teraz biznes, budowa lubartowskiej strefy gospodarczej.
Kwota dofinansowania to 376 124 zł.
Rowerem przez krainę Lewarta, promocja oferty turystyki rowerowej ziemi lubartowskiej.
Kwota dofinansowania to 448 957 zł.
Lubartów najlepsze miejsce dla Twojego biznesu.
Kwota dofinansowania to 250 794 zł.
Termomodernizacja budynku szkoły podstawowej nr 1 oraz gimnazjum nr 1 w Lubartowie wraz z przebudową boiska sportowego.
Kwota dofinansowania to 581 876 zł.
Lubartów przyjazny środowisku, wykorzystanie energii słonecznej szansą na poprawę jakości powietrza, kolektory słoneczne.
Kwota dofinansowania to 8 151 811 zł.
Budowa nowoczesnego systemu gospodarki odpadami, rekultywacja nieczynnych składowisk oraz usuwanie azbestu na terenie gmin należących do Związku Komunalnego Gmin Ziemi Lubartowskiej.
Kwota dofinansowania to aż 40 615 083 zł.
Lubartów przyjazny środowisku, wykorzystanie energii słonecznej szansą na poprawę jakości powietrza, kolektory słoneczne.
Kwota dofinansowania to 4 294 365 zł.
Mobilny LOW.
Kwota dofinansowania to 11 002 284 zł.
Termomodernizacja obiektów użyteczności publicznej w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 12 091 080 zł.
Zielony LOW.
Kwota dofinansowania to 10 489 676 zł.
Modernizacja oświetlenia ulicznego w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 1 951 395 zł.
Rozbudowa i przebudowa, modernizacja oczyszczalni ścieków, budowa kanalizacji sanitarnej w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to aż 34 420 104 zł.
Budowa elektrowni fotowoltaicznej o mocy 0,98 MW wraz z niezbędną infrastrukturą techniczną.
Kwota dofinansowania to 1 665 095 zł.
Termomodernizacja budynku przy ulicy Reja 14 w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 906 149 zł.
Rozświetlony Lubartów.
Kwota dofinansowania to 1 036 585 zł.
Zrównoważony system zagospodarowania wód opadowych w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to aż 30 248 883 zł.
Cyfrowa gmina.
Kwota dofinansowania to 633 196 zł.
Lubartów. Zielone miasto, przyjazne dla ludzi i klimatu.
Kwota dofinansowania to 60 tysięcy euro.
Projekt Termomodernizacja drugiego liceum ogólnokształcącego w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 9 440 730 zł.
Modernizacja źródła wytwarzania ciepła z zastosowaniem wysokosprawnej kogeneracji i OZE w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Lubartowie.
Kwota dofinansowania to 5 800 tysięcy złotych.
Zwiększenie cyberbezpieczeństwa gminy Miasto Lubartów.
Kwota dofinansowania to 605 117 zł.
Lubartowski transport publiczny.
Kwota dofinansowania to 8 499 150 zł.
Przebudowa budynku Muzeum Ziemi Lubartowskiej.
Kwota dofinansowania to 3 280 513 zł.
Przykładowe projekty innych instytucji i przedsiębiorców z terenu Lubartowa.
Budowa infrastruktury badawczo-rozwojowej w
Kwota dofinansowania to 5 220 096 zł.
Opracowanie linii produktowej innowacyjnych narzędzi skrawających z wymiennymi płytkami węglikowymi do rowkowania i przecinania o unikalnej geometrii wraz z technologią ich wytwarzania.
Łączna kwota dofinansowania to 7 271 161 zł. Dofinansowanie to 12 705 712 zł.
Rewitalizacja zasobów mieszkaniowych Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubartowie Osiedla 1 Maja, Zacisze termomodernizacja, komunikacja, bezpieczne osiedla.
Łączna kwota dofinansowania dla samorządu Lubartowa w latach 2004-2025 wyniosła aż 225 milionów 308 tysięcy 967 zł i 96 groszy.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Opracowanie: Urząd Miasta Lubartów.